Słowo wstępne redakcji naukowej do drugiego wydania. Wielkie zapotrzebowanie społeczeństwa polskiego na Pismo Święte, wyrażające się w przychylnym i szybkim przyjęciu Biblii Tysiąclecia oraz doświadczenia redakcyjne zdobyte w ciągu 6 lat, w których powstawało to dzieło, wpłynęły m.in. na decyzję natychmiastowego podjęcia przez wydawnictwo i redakcję prac nad wydaniem drugim, zmienionym. Już więc z chwilą rozpoczęcia druku pierwszego wydania przystąpiono do nowej pracy, która trwała 5 lat. Okres ten poświęcono na swoiste aggiornamento całej publikacji, tak przekładu, jak i części dodatkowej. Wiele czynników wpłynęło na wprowadzenie tych zmian. Posoborowe założenia biblistyki katolickiej pozwoliły unowocześnić informacje wstępne o poszczególnych księgach Pisma Świętego. Wymogi duszpasterskie i głosy czytelników postulowały zmianę niektórych przypisów lub dodanie nowych. Poważne recenzje fachowców opublikowane drukiem w kraju i za granicą, czy też nadesłane do redakcji, wskazywały na potrzebę większej wierności wobec oryginału wraz z ujednoliceniem terminologii oraz na usterki szaty językowej.